Siemandero, siemandero, witam Was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam przedstawić i troszkę przetestować ten samochód, czyli Hyundai'a Ioniqa 4. Tak generalnie potocznie wszyscy na niego mówią Ioniq 28, dlatego że ma baterię 28 kWh. Mamy jeszcze drugą wersję tego samochodu. Ten samochód jeszcze jest po lifcie tak zwany 38 kWh. My mamy dzisiaj 28 i zapraszam Was na test Ioniqa 28. No i jedziemy z prezentacją dookoła auta 360. Wiadomo, możecie sobie takie auto zobaczyć na goglach czy tam na jakichś innych aukcjach, jak to auto generalnie wygląda, ale ja Wam też chciałem pokazać i troszkę o tym samochodzie powiedzieć. Czy on mi się podoba? Tak, bardzo mi się podoba. No i mogłem tylko tyle Wam powiedzieć i koniec. I mogłem zakończyć test, bo jest fajny samochód i tyle, ale nie. Ja Wam tak nie powiem. Chciałem Wam naprawdę o tym aucie dużo powiedzieć, więc jedziemy do szczegółowego testu. No i najpierw trochę danych technicznych. Długość tego samochodu to jest 4 metry i 47 cm. Szerokość auta to jest 1,82 m. Wysokość auta to jest 1,45 m. No rozstaw osi mamy 2,70 m. No i co tu jeszcze Wam mogę powiedzieć? Wymiary już mamy. No to zobaczmy, co ten potwór ma pod maską. Oczywiście nie ma żadnych siłowników, bo tu się naprawdę bardzo rzadko zagląda. Mamy tylko taki patyk. Ta maska nie jest ciężka, więc spokojnie. Generalnie te auta elektryczne są przeważnie bardzo odchudzone, żeby ta masa jednak uciekała. Co tu generalnie mamy pod maską? Silnik mamy 120 koni mechanicznych. Dobra, to wchodzimy do przodu. Generalnie tutaj możecie sobie tak jak w Niro otworzyć lub zamknąć samochód z guzika. Proszę Was bardzo, zobaczcie, jak to wygląda. No generalnie wiecie, no tutaj nie będzie samochodu jakiegoś tam premium, bo to ze względu na to, że to nie jest jakaś wersja najbogatsza. To jest chyba druga od końca. Nie pamiętam, jak się te nazwy generalnie nazywają, ale powiem Wam, co generalnie tutaj w tym samochodzie jest, w tym egzemplarzu. Generalnie tak, tu mamy wszędzie taki generalnie plastik, tu tylko gdzie jest łokieć trzymamy, no to jest taki przyjemny plastik, znaczy plastik, taka, kurczę, taka pianka, mocniejsza pianka jest. Tak to mamy generalnie wszędzie plastik, tu mamy głośnik, klamkę, którą nawet dość fajnie się otwiera, szyby elektryczne, lusterka i tak dalej, no jak w każdym elektryku. Tutaj mamy generalnie miejsce na butelkę, ale sądzę, że 1,5 litrowa ciężko będzie weszła, taka litrowa maksymalnie sądzę. Tutaj mamy generalnie jeszcze gniazdo, gdzie sprawdzacie, ja na przykład już Wam szybko powiem, Jeśli chcecie takie auto kupić, to zawsze sobie sprawdzajcie baterię. W jakim stanie jest bateria. Czyli kupujecie sobie złącze do OBD, wkładacie sobie w tym miejscu, ściągacie sobie aplikację na telefon i tam na tej aplikacji Wam wszystko będzie pisało generalnie. Jak nie ma nic, jakiejś komplikacji, to Wam właściciel generalnie pozwoli bez problemu. To nie jest żadna ingerencja w samochód, więc tutaj możecie sobie w łatwy sposób zobaczyć. Co dalej mamy? Tutaj mamy regulację świateł od jasności zegarów. Tu mamy guzik WES, czyli to jest ten guzik, który możecie wyłączyć dźwięk, żeby nie dawało takie UFO. U mnie w Niro na szczęście niestety tego nie ma, co jest moim zdaniem bardzo fajnym rozwiązaniem. Utrzymanie na pasie ruchu, no i wyłączenie kontroli trakcji, ABS-ów i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy do otwierania klapki, ładowania, wyłączenia aut. Znaczy generalnie tak, tu mamy do, jak macie na przykład zaprogramowane ładowanie na przykład, nie wiem, tam na taryfie nocnej i tak dalej i przyjeżdżacie na ładowarkę w dzień i chcecie się naładować, więc naciskacie sobie ten guzik, on wtedy resetuje tamto, ale cały czas pamięta, podczas tego jednego ładowania naciskacie, ładuje się i tak dalej. No i tutaj możecie sobie zablokować kabel, żeby wam nikt z gniazdka niestety nie wyciągnął, jak macie na przykład kabel AC, swój własny i skończy wam się ładowanie, a wy tam za 5 minut przyjdziecie, żeby wam po prostu ktoś nie wyszarpał, ewentualnie jak na przykład ktoś tam wyłączy ładowarkę, żeby wam kabla po prostu nie zamknął, to możecie sobie z auta tutaj generalnie zablokować. Kierownica jest dość taka przyjemna, naprawdę ta kierownica jest super, bo jest z fajnego materiału. Tu mamy takie lekko wypłaszczenie, no bo wiadomo, tu auto się dość nisko siedzi. Co mamy? Łopatki, co jest świetnym moim zdaniem rozwiązaniem, trzystopniową. Nie mamy tak jak tutaj w Niro, że przytrzymujemy lewą łopatkę i wyhamowuje do zera czy e-pedału, nie ma tego, są tylko normalnie 3 stopnie rekuperacji albo w ogóle, czyli tak jakbyście jechali na luzie. No tutaj mamy generalnie od kierunkowskazów, od świateł i tak dalej, tu mamy od wycieraczek. W sumie wielkiej filozofii tutaj nie ma, nie ma żadnego komputera w tym, więc taka jest najpodstawowa wersja. W lewej stronie mamy od przygłaśniania, od radia generalnie, od odbierania i tak dalej. Takie podstawowe, no i ewentualnie guzik do sterowania tutaj w tym komputerze. Z prawej strony też mamy i tutaj jest główniejszy komputer, który możecie sobie sprawdzić, jakie macie zużycie, tempomat włączyć. Tutaj jest fajnie, tempomat aktywny jest. Tutaj ma chyba 4-stopniowy, także możemy sobie tutaj włączyć, zresetować. Także to jest bardziej od komputera, to jest bardziej od radia, od rozmów i tak dalej. Nie ma większej skomplikowanej sytuacji. Tutaj mamy taką piankę, generalnie jak tutaj, taka sama jest. Tu jest taka eko jakby skóra, fajne to generalnie jest, ale tylko tutaj nad zegarami. Wszędzie resztę to jest taki, no tam pianka taka, jak macie pod łokietnikiem.
Pozycja za kierownicą jest naprawdę duża. Mogę wam zobaczyć, o, najmniejszą to jeszcze będę sobie mógł, to naprawdę nic osoby to mogą to naprawdę siedzieć. Albo ewentualnie na maksa, no to widzicie, no miejsca jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Kierownica jest regulowana w dwóch płaszczyznach, do przodu, do tyłu. Proszę Was bardzo, możecie sobie naprawdę wyregulować pod siebie. No. Także tak to wygląda. Przejdziemy teraz do kokpitu, co tutaj jest i sami zobaczycie. Tak wygląda kokpit w środku. Tutaj mamy jeszcze bardzo fajny podłokietnik, możemy go otworzyć. Niestety nie mamy przygotowany tył, przód. Dwa pojemniki na picie. I tutaj się troszkę zatrzymajmy. Jak macie bogatszą wersję, to tutaj macie albo grzanie foteli, albo chłodzenie foteli. Także w tych dwóch guzikach. Tutaj nie pamiętam, to jest chyba grzanie kierownicy, jak dobrze pamiętam. Mamy zmianę trybu jazdy, czyli Sport, Eco, Normal, Auto Hold, czujniki parkowania, wsteczny. Tutaj nie mamy żadnego pokrętła ani nic. To przeważnie w autach elektrycznych jest ewentualnie jakiś pokręt. Tutaj po prostu mamy zwykłe guziki, czyli do przodu, parking, luz, wsteczny. Także da się to łatwo obsługiwać. Fajnie, tu jest fajne, mięciutkie miejsce na rękę. Tutaj mamy jeszcze indukcyjne ładowanie. Tu mamy spory schowek generalnie. No i co mamy? Tu mamy panel od klimatyzacji. I tu się dużo osób mnie kiedyś pytało, jak włączamy pompę ciepła, to czy mamy włączyć AC czy grzanie. Generalnie powinniście włączyć to, bo wtedy Wam będzie grzało, a AC będzie Wam chłodziło bardziej. Chociaż w Niro zauważyłem, że jak włączymy to czy to, nie ma znaczenia. Tutaj w Ioniqu nie wiem, jak to do końca działa, ale zawsze możecie sobie zobaczyć, że jak macie chłodno, włączcie sobie to, wtedy powinno Wam to grzać. I pompa ciepła generalnie działa na takiej zasadzie, że ona zabiera 1/3 energii z tego, co by zabierała zwykła grzałka. Tutaj mamy jeszcze tylko, jak naciśniemy sobie Drive Only, czyli mamy tylko ogrzewanie dla kierowcy, czy tam chłodzenie. To i guzik od EV, czyli na tym monitorze wszystko się wyświetla nam pod względem baterii, kilometrów i tak dalej. Także bezpośrednio naciskamy pyk i już jesteśmy w środku. No i tutaj jeszcze mamy gniazdko 12V 180 W, AUXa, USB i drugie gniazdko też 12V 180 W. No i tu powyżej mamy jeszcze guziki od całego tutaj tego wyświetlacza, czyli tych mediów, nawigacji i tak dalej, i tak dalej. No i teraz sobie przejdźmy jeszcze do tyłu. No i tak, tutaj mamy ten sam materiał, co jest z przodu generalnie wszędzie i to tak samo tutaj, więc to są te same materiały, generalnie większość to jest plastiku, tu jest tylko miękki materiał i więcej nic nie ma. Mały to jest pojemnik na butelkę, tutaj sądzę, że taka litrowa, półtora litrowa sądzę, że też nie bardzo się nam zmieści.
Dobra, teraz wejdźmy sobie tutaj z tyłu. Ja oczywiście mam ustawiony fotel na maksa z tyłu. Zobaczcie jeszcze, ile mam naprawdę miejsca. Więc naprawdę sporo, sporo. Jakbym się pewnie ustawił pod siebie, też bym miał sporo tu miejsca, ale to jest fotel na maksa. Na maksa jest do tyłu przesunięte. Tutaj na nogi mam naprawdę sporo miejsca. Mały tutaj tunel jest. Tutaj generalnie powinny w lepszych autach, znaczy lepiej wyposażonych, nie lepszych autach, tylko lepszych wyposażonych mamy czasami po prostu tutaj dodatkowy jeszcze nawiewy, czyli klimatyzacji i tak dalej. Możecie tutaj sobie też trochę mieć tego ciepłego powietrza albo zimnego, czy tam jak zwał, jak zwał. Tu mamy taki, no można powiedzieć, że mały tunel, ale jednak on jest. W piątkę jak będziemy jechać, niestety no, nie ma gdzie tych nóg dać. Jak siądziemy sobie na środku, no to musimy się niestety z pasażerami troszkę podzielić miejscem na nogi, ale generalnie miejsca jest. Pamiętajcie, że generalnie tym samochodem się bardziej jeździ w jedną osobę albo w czterech, no bo w czterech jest wygodniej. Co tu jeszcze mamy? Mamy izofiksy, tutaj sobie możemy podpiąć z jednej, jak i z drugiej strony, na środku nie. Tu jest też fajnie, bo mamy pas schowany w dziurce, także nie dynda nam ani nic, bardzo fajny. Fajne rozwiązanie. Tutaj mamy jeszcze dwa miejsca na kubeczki i niestety nie ma tutaj przejścia na narty czy coś w tym stylu. Musimy tylko położyć fotel. No i mamy jeszcze lampeczkę i w sumie tutaj już więcej nic nie ma. No wiadomo, pod fotelami macie jeszcze takie siateczki. O, także jak coś, to możecie sobie coś tam jeszcze włożyć w siateczkach. I tyle. Generalnie tu jest też naprawdę bardzo sporo miejsca i się naprawdę jedzie dość wygodnie. Ta kanapa jest naprawdę fajnie wyprofilowana i dość wygodnie się tu jedzie. Ja tutaj tym samochodem też jechałem. Nawet Wam powiem, że zrobiliśmy chyba z 200 km w jedną stronę i da się spokojnie tym wysiedzieć. I nie martwcie się, 200 km ten samochód przejdzie, ale to za chwilę do tego przejdziemy. No i przejdźmy sobie jeszcze do ładowania auta. Tak jak widzieliście wcześniej, mieliśmy koło drzwi guzik do otwierania, więc go naciskamy. Ewentualnie możemy jeszcze chyba z pilota, jak dobrze pamiętam. Nie jestem pewny. Tu generalnie te auta, pamiętajcie, że one są w hybrydzie jeszcze, więc tutaj zawsze mieliście jeszcze kurek, żeby sobie dać, wiecie, jak odkręcacie i możecie lać paliwo. Tutaj niestety tego nie bardzo da się włożyć, bo są kabelki, więc niestety musicie to wyciągnąć i to tak musi niestety dyndać. No tak jest rozwiązane, niestety. Generalnie tak. I teraz tak, chciałem Wam powiedzieć, żebyście dobrze zrozumieli. Jak otworzymy sobie klapkę i wyciągniemy pierwsze od góry, to mamy typ 2, 7,4 kW, czyli nawet jak podjedziecie na ładowarkę, która ma 20 kW, to i tak więcej niż 7,4 tędy Wam niestety nie pójdzie. Jedną fazą, pamiętajcie, że to jest ładowarka jednofazowa 32 amperowa, czyli nawet jak macie ładowarkę 11 kW, Trzyfazowa, to wam będzie szło tędy 3,6 kW. Ze względu na to, że wam mówię, jednofazowa. Tutaj nie ma więcej pinów, tylko są te u góry, na dole nie ma, więc to można potem zobaczyć. No i generalnie jak otworzymy sobie następną klamkę, tak zwane mamy combo albo CCS i wtedy możemy się ładować tędy maksymalnie z mocą 74,6 kW, zależy od mocy ładowarki też. Pamiętajcie, że jak przejdziecie ładowarkę, gdzie ma 50 kW, no to będzie wam pewnie szło gdzieś koło 48-9 kW mocy. Ale jak podejdziecie pod setkę, to spokojnie powinniście zobaczyć 70 parę kilowatów. No, także już wam to chyba wytłumaczyłem, o co to chodzi dokładnie. Generalnie jak tu jest ciemno i tak dalej, to tutaj pod spodem jest jeszcze lampka, która generalnie przyświeca wam, żebyście mogli sobie spokojnie celnąć wtyczką do ładowania. Dobra, to teraz zobaczmy, co jest w bagażniku. Bagażnik jest otwierany tutaj takim guzikiem, przyciskiem, ale niestety nie ma żadnych siłowników takich elektrycznych czy w tym stylu. Jest zwykłe siłowniki, które no tylko podnoszą, nie ma jakichś elektrycznych i tak dalej. Co tutaj mamy? Roletkę. Możemy sobie ją elegancko spuścić. Nawet generalnie nie musicie sobie ją trzymać i tak dociągać, bo tu jest naprawdę fajnie, bo to jest szyna. Możecie puścić, ona elegancko tutaj po tej szynie wchodzi. Bagażnik ma pojemność 455 litrów. Po złożeniu foteli mamy 1410 litrów, więc naprawdę sporo. Jeszcze Wam mogę pokazać, jak to generalnie wygląda tu w bagażniku, jak złożymy sobie fotele. Generalnie płaska powierzchnia to nie jest, ale jest bardzo, bardzo zbliżona. Jakbym powiedział trochę, że jakbyśmy na przykład nałożyli trochę tutaj więcej ciężaru, no to ta powierzchnia będzie dość taka w miarę płaska. No więc jak coś potrzebujecie przewieźć naprawdę dużego, Ioniq na pewno zda egzamin. Moim zdaniem. Kanapa jest dzielona oczywiście 60 na 40, czyli albo mamy jednego pasażera, albo mamy dwóch, tylko jednego dużego, drugiego jakiegoś mniejszego, bo naprawdę tam się wtedy ciasno było zmieścić, ale no wiadomo, że można jakoś tam poradzić. Pod spodem, co mamy? Generalnie tam pod spodem to jest taki jeden duży schowek. No zobaczcie, na kable generalnie. Tam też mamy jakiś schoweczek, ale taki już mniejszy. No, także generalnie koła zapasowego nie ma, zestaw tylko naprawczy i w sumie nic więcej. Czy mógłby być ten bagażnik dla mnie troszkę głębszy? Ale powierzchnia naprawdę jest spora, więc daje, ogarnia sytuację. Dobra, idziemy dalej. I klapa, muszę Wam powiedzieć, że jest troszkę ciężka, no ale wiadomo, że jest szybą i w sumie dobrze jest szybą, bo jak macie, tak jak w Ioniqu 6, że macie tylko otwierany ten mały lufcik bez szyby, ciężki dostęp do tego bagażnika. A tutaj naprawdę jest spory ten bagażnik i dostęp jest też elegancki.
No dobra, to teraz Wam troszkę opowiem, jak się to auto uruchamia z guziczka. Tak mamy animację tutaj. No i co mamy? Po lewej stronie generalnie poziom, jeśli jedziemy eco albo charge, czy tam poza eco, to generalnie taki wskaźnik ekonomizer mamy tutaj po lewej stronie. Później mamy autko zielone, to mamy auto uruchomione, zwykły zegar, na samym środku mamy zasięg deklarowany samochodu i po prawej stronie mamy no, zużycie, chwilowe zużycie, przebieg, temperaturę, no i pojemność baterii po lewej stronie. Tutaj generalnie jak zmienimy sobie tryb jazdy, teraz mieliśmy Eco, już Wam pokazuję, tutaj generalnie piszę, pokazuje nam na dole po prawej stronie Eco, później mamy Normal, no i Sport, to generalnie przestaje nam pokazywać prędkością, jeszcze tylko mamy tarczę z pokazywaniem wydajności silnika. Ale my dajmy sobie na Eco i zostawmy tak. No i teraz możemy sobie tutaj poskakać troszkę po menu. Więc tak, jak jedziemy na dół, to mamy ile mamy kilometrów, czyli mamy informację o jeździe A, później mamy o informację o jeździe B, oczywiście możemy sobie to wszystko zresetować, kilometry ile jedziemy, no i jak generalnie jeździmy, to jest pokazany przepływ baterii, także zobaczcie, pyk, odzyskiwanie też w drugą stronę idzie, no ale za małą prędkość mamy, więc tutaj niestety na razie nam nic nie pokaże. Dobra, no i co dalej mamy? Od nawigacji, znaczy od nawigacji, od kompasu i nawigacji generalnie mamy tutaj. Tutaj mamy kontrolę ciśnienia w oponach powietrza. No i w sumie coś jeszcze. A, no i utrzymanie na pasie ruchu, to będzie Wam pokazywało, czy najeżdżacie na jakąś linię, czy nie. No i więcej ustawień mamy, czyli możemy sobie ustawić tam wszystkie udogodnienia dla siebie. Jest tak w miarę to rozbudowane. Oczywiście to wszystko musicie robić na parkingu, bo tak to nie da się niestety zrobić. Tu mamy zużycie 12,9, ale to jest zużycie, jak troszkę sobie przyciskałem samochodem, żeby zobaczyć, jak to auto się zbiera na sporcie. Dobra, przechodzimy sobie dalej do tego tutaj menu środkowego. Generalnie mamy bardzo małą mapkę, możemy sobie radio ustawić. Oczywiście wyświetlacz jest dotykowy. Tutaj możemy sobie wejść w EV, ewentualnie jak sobie wyjdziemy i tak jak ten guzik naciśniemy po prawej stronie, co Wam pokazywałem, to też od razu Wam przejdzie w najważniejsze informacje, czyli zasięg, za ile mamy ładowarkę, albo gdzie mamy ładowarkę, no i procent naładowania w akumulatorze. Ustawienie trybu jazdy, czyli możemy sobie zmienić na przykład, że w Eco chcemy mieć klimatyzację Eco albo w normal, bo to jest też zależne. Ja bardziej proponuję, żebyście jeździli w normalu, ewentualnie ustawić sobie na Eco w Eco, a w normalu już normalnie w normalu, tak? Ale tutaj też jest ustawione Eco, Ale zmienimy na normal, bo tak powinno być moim zdaniem. I oczywiście tu mamy stopnie rekuperacji od razu ustawione w konkretnym trybie jazdy, sport i tak dalej. No i tutaj oczywiście nam pokazuje pasek, jak w którym trybie mamy eko ustawiony pojazd. Dobra, co mam dalej? Zasięg. O, no i w zasięgu macie taką obrysówkę generalnie dokąd powinniście dojechać na tym zasięgu. Czy byśmy dojechali do Zakopanego? No, spokojnie moim zdaniem. A, troszkę się przywiesił. Generalnie nie bardzo się bawiłem tym, także wam nie chcę was wprowadzać w jakieś błędy czy coś, ale generalnie dojedziemy spokojnie do Zakopanego, bo Zakopane mamy gdzieś tutaj. O, w linii prostej mamy do Zakopanego 70 km, 65 w linii prostej gdzieś. Dobra, idziemy, co dalej mamy? Baterię. I tutaj możemy sobie zobaczyć, z jaką prędkością, z jaką mocą, znaczy jakim czasem ładowania będziemy się ładować na poszczególnych ładowarkach, czyli szybka 14 minut, normalna, czyli to jest taka stacja AC 7 kW, co Wam właśnie mówiłem. No i w domu generalnie jak się z gniazdka ładujemy 3 godziny. Tu możemy sobie jeszcze podglądnąć, jakie mamy zużycia, czyli elektronika nam teraz zużywa 0,37 kW. Tu mamy ogrzewanie, klimatyzację, na razie nam nic nie zużywa. No i napęd, jak jedziemy, no to wiadomo, tutaj to się nam zmienia. O, proszę Was bardzo, teraz dodałem trochę gazu, więc się trochę tutaj zmienia. No i tutaj więcej generalnie nic nie ma. <clears throat> Ustawienie trybu eko. Tutaj generalnie nie wiem, do czego to jest, więc jak ktoś mi da radę powiedzieć, to proszę Was w komentarzach napiszcie, od czego to w ogóle jest. Średnie zużycie 13 kWh. No i tutaj możemy jeszcze podglądnąć zużycia generalnie jakie są. 14, 2, 10, 10, 11, 11, 12. Generalnie to auto jest naprawdę bardzo dość oszczędne. Tak jak widzicie, wszystko jest gdzieś koło 10-12 kW. Ustawienia czasu ładowania i tak dalej. Tutaj sobie możecie ustawić. No i napęd, ustawienia napędu elektrycznego i tak dalej, i tak dalej. To wszystko możecie sobie poustawiać. Prąd ładowania, czyli maksymalny, minimalny, średni. Możecie sobie wszystko tutaj poustawiać. Najlepiej wszystko zmienić maksymalny. No chyba że chcecie się wolniej ładować, no to wiadomo. No i radio, ale tu nie będziemy włączać, bo niestety nie możemy, żeby nam YouTube nie zabrał niczego. No, także tak to wygląda. Co mamy klimatyzację generalnie taką, że tu się ustawiamy sobie temperaturę, tutaj możemy nawiew, ewentualnie możemy sobie ustawić od razu na automat i on sam sobie będzie dobierał, z jakimi wentylacjami się będzie, no wiadomo, jak w każdym innym samochodzie, tak? I teraz możemy sobie tu podglądnąć, jak nam się włączyłem sobie na 20,5 stopnia, na baterię, czekajcie, na baterię to było nie, na zasięgu, nie, gdzie to było?
Na baterii to powinno być. Tak. I teraz jak mamy klimatyzację włączoną, to pobiera nam 0,7, no 780 watów. Teraz 82. Także wiecie, generalnie jak możecie zmniejszyć, no to znaczy wiadomo, na początku zawsze będziecie mieć tutaj sporo, no bo wiadomo, że musi auto zdobyć swoją tam temperaturę, no i dopiero później spada. No ale zobaczcie też, że to nie spada wcale tam połowa zasięgu, tylko tu mamy zasięg realny, czyli 164 km, a jak wyłączymy klimatyzację, mamy 172, czyli mamy tak naprawdę 6, 8, 8 km, to naprawdę nie jest połowa. Nie wiem, kto tam takie jakieś bajki właśnie opowiada, no ale niestety bardzo dużo znawców się wypowiada, których po prostu nie znają tych elektryków. No i niestety takich nie oglądajcie, bo to jest bez sensu. Dobra, to teraz się przejedziemy i Wam trochę o tym aucie opowiem. Dobra, czyli tak, jak wybieramy sobie jazdę, tutaj na dole Wam się właśnie wyświetla, co żeście wybrali. Oczywiście mamy stopnie rekuperacji, teraz macie wyłączony. No i tutaj Wam się pokażę, jaki macie stopień rekuperacji włączony. I tylko tyle na tych zegarach w sumie. Generalnie skasujemy sobie ten licznik tutaj i się teraz przejedziemy na eko, bo generalnie jak zawsze się auto odpala, to jeździmy na eko. Zrobimy tutaj jakąś małą rundkę. No i zobaczymy generalnie. Oczywiście w przyspieszonym tempie Wam pokażę, żebyście nie mówili, że jechałem później 20 na godzinę i zobaczymy, jakie będzie zużycie. No i teraz oczywiście to jest taka jazda typowa, zasymulowana jazda po bułki do sklepu. Wiadomo, elektrykami tylko jeździ się po bułki do sklepu. Zobaczmy, jakie zużycie. Proszę Was bardzo, 10,5 kWh na 100 km. Naprawdę to jest jeden z najbardziej ekonomicznych samochodów. Stąd właśnie te Ioniki 28 są tak doceniane przez ludzi, którzy je mają i nie bardzo ludzie się z nimi chcą rozstawać. No, ale wiadomo, że jak coś już skosztuje elektryka, no to później szuka sobie już elektryka, który ma większy zasięg, bo niestety tutaj już mamy tylko 170 niecałe kilometrów. A zobaczmy, ile mamy procent w akumulatorze, 78. Także wiecie, generalnie Ionikiem 28 do sklepu objedziecie bez problemu, ale do Chorwacji też pojedziecie, ze względu na to, że co 200 km 180 będziecie się zatrzymywać na te 15-20 minut, żeby się doładować, a przez to, że ta ładowarka jest naprawdę tutaj bardzo mocna, bo te 74 kW to jest naprawdę sporo, więc takim autem nad morze do Chorwacji od nas z Krakowa też można dojechać, nad morze też. My generalnie to auto z moim tatą przywieźliśmy z Grudziądza, więc też z Grudziądza przejechał razem z Nirem. I to jest tak, jakbyśmy teraz porównywali Niro do Ionika, to tak, my Ionikiem wywieziemy jakieś tam 250 km zasięgu, ale Nirem wywieziemy 400 km, więc taka jest tylko różnica, a później ładowanie, no to Ioniq będzie się ładował te 15-20 minut, a Niro będzie się ładowało 40 minut, no nie? Więc na finalnym miejscu będziemy, mi się wydaje, w podobnym czasie, więc jak ktoś się zastanawia nad zakupiem Ioniqiem 28, a nad Nirem, a nie ma tyle pieniędzy, to Ioniqa mogę Wam polecić. Oczywiście te tryby jazdy działają na takiej zasadzie, że po prostu pedał gazu jest troszkę inny, bo cały czas moc samochodu jest cały czas taka sama, tam się nie zmniejsza, nie zwiększa moc, tylko po prostu pedał gazu jest taki albo bardziej gumowy i tak bardziej łagodnie podchodzi pod eko, no normal to jest takie jazda no troszkę mocniejsza, no i na sporcie generalnie no to zrywa Wam opony, asfalt zrywa po prostu i wiecie, czasami aż za bardzo. I no niestety nie chce się to w ogóle trzymać drogi, no bo to auto jest lekkie, nie pamiętam, no ma chyba tonę 400, więc zrywa Wam przyczepność. Ale generalnie tym autem się jeździ na eko i tak się generalnie tym autem powinno jeździć, bo to auto służy do tego, żeby jeździć sobie spokojnie, a nie sportowo. To nie jest auto sportowe, tylko do jazdy na co dzień. Tyle Wam mogę o tym samochodzie powiedzieć. Jakbyście mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzach i mam dla Was wielką do Was prośbę, jak zrobicie bardzo dużo łapek, nie wiem, tam z 50 pod tym filmem, to postaram się zrobić taki test Ioniqiem i moim Niro. Pojedziemy sobie w trzy tryby, czyli tryb autostradowy i tam sobie zmierzymy te przy 120 przykładowo i tam przy 100 km na godzinę dwoma autami pojedziemy 10 km w jednym, w drugim i sobie zobaczymy, jakie są zużycia w Ioniqu, jak i w Niro. Pojedziemy sobie trochę po mieście, no i pojedziemy sobie w taką lokalną, jakąś taką trasę lokalną i zobaczymy, jakie jest zużycia w Niro, jakie mamy w Ioniqu. Także jak macie ochotę, to wbijajcie łapki. Ja oczywiście z chęcią nawet sam dla siebie taki test bym zrobił. No ale to wszystko też od Was zależy, czy chcecie takie oglądać filmy, czy nie. Ja co mogłem, to Wam powiedziałem o tym samochodzie. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli się dowiedzieć o tym samochodzie jeszcze. No i oczywiście czekam na łapki. Dzięki, trzymajcie się, cześć!